Legenda o niesfornym koźle z Książa, strażnik Zielonej Skały. Książ, kiedy jeszcze mówiły skały, działo się to w czasach, gdy lasy wokół Książa były tak gęste, że w południe panował tam półmrok, a skały miały głosy starsze niż ludzkie domy. Zamek Książ wznosił się wtedy dumnie na swojej skale, pełen komnat, tajnych przejść i ukrytych okien na świat. Ludzie mieszkający pod zamkiem żyli spokojnie, aż do dnia, w którym natura zaczęła zachowywać się inaczej. Strumienie zmieniały bieg, kamienie turlały się nocą bez powodu, a zwierzęta uciekały w popłochu, choć nie było widać wilków ani niedźwiedzi. Starszyzna powtarzała, przebudziło się coś, co spało tu od dawna. Trzeba uważać na znaki. Książ nie jest taki cichy, jak się wydaje. Wtedy właśnie pojawił się najdziwniejszy znak ze wszystkich. Pewnego ranka na głównym dziedzińcu Książa stanął koźlęcy jegomość, jakiego nikt jeszcze nie widział. Młody kozioł o śnieżno-białym futrze i oczach tak błękitnych, że wyglądały jak jeziora zamknięte w źrenicach. Ale to nie jego wygląd robił największe wrażenie. To jego zachowanie. Kozioł wbiegał do komnat, strącał z półek stare kielichy, podkradał chleb z kuchni, skakał po zbrojach rycerzy, brał udział w każdej ceremonii, choć nikt go nie zapraszał, a nawet wdrapywał się na wieżę i beczał na widok gości. Młodsze służki go kochały, starsi lokaje nienawidzili, a zarządca zamku tracił cierpliwość. Ten kozioł sprowadzi na nas kłopoty, powtarzał. Miał rację, ale nie tak, jak myślał. Wkrótce w zamku zaczęły znikać przedmioty: srebrne łyżki, pieczęcie, świeczniki, sakiewki z monetami, nawet królewskie pantofle jednego z odwiedzających hrabiów. Podejrzenie padło oczywiście na kozła. To on ma złodziejskie oczy! Zabrał wszystko do swojej kryjówki. Złapać go i zamknąć w stodole. Kozioł jednak potrafił znikać szybciej niż echo. Tylko młoda dziewczyna, Helka, pracująca jako pomocnica w zamkowej kuchni, broniła zwierzę. On nie jest zły, on coś mówi, tylko trzeba umieć słuchać. Ale nikt jej nie słuchał. Pewnej nocy kozła schwytano i zamknięto w drewnianej zagrodzie. I wtedy zaczęło się prawdziwe nieszczęście. Gdy tylko kozioł został zamknięty, ziemia pod zamkiem zadrżała. Najpierw delikatnie, Potem mocniej, aż pękła skała pod jedną z baszt. Ze szczeliny wypłynął mroczny, chłodny podmuch, jakby oddech starego potwora. Helka poczuła, że coś jest nie tak. Poszła do zagrody, gdzie trzymano kozła. Zwierzę patrzyło na nią błękitnymi oczami, pełnymi lęku. Beczało cicho, nie jak niesforne stworzenie, ale jak strażnik błagający o pomoc. Chcesz, żebym cię wypuściła? Szepnęła. Kozioł stuknął kopytem trzy razy, zawsze trzy, nigdy inaczej. To był znak. Helka wypuściła go z zagrody, a kozioł ruszył biegiem do szczeliny w skale. Dziewczyna podążyła za nim, choć nie wiedziała, czego się spodziewać. W szczelinie rozbrzmiał głos, cichy, jak szept głębokiego lasu. Wróciłeś, mały strażniku. W powietrzu pojawiła się zielona mgła, a z niej wyłoniła się postać złożona z liści, paproci i kamieni. Była to Zielona Skała, duch dawnego książa, strażnik, który pilnował równowagi między ludźmi a naturą. Rozsrożył się jednak. Oczy miał jak dwa szmaragdy, które błyszczały gniewem. Uwięziliście mojego strażnika, złamaliście układ, ziemia upomniała się o swoje. Helka poczuła drżenie serca. Strażnika, kozła, zapytała z niedowierzaniem. Zielona Skała kiwnęła głową. To nie jest zwykły kozioł, to mój posłaniec. Gdy skacze, skały oddychają, gdy biega, strumienie płyną, gdy beczy, lasy rosną. On pilnuje harmonii, a wy zamknęliście go za to, że próbował was ostrzec. Helka uklękła przed duchem. Przepraszamy, nie wiedzieliśmy. Powiedz, co mamy zrobić, by naprawić błąd. Duch odpowiedział. Skarby książa nie zostały skradzione przez kozła. Zabrała je istota, która budzi się w cieniu światów. Szaruga, pająk mglistych czeluści. Zamknęła je w sieci podziemnych korytarzy, a wraz z nimi uwięziła echo, które daje tej ziemi głos. Jeśli go nie odzyskacie, książ zamieni się w martwą skałę. Helka zerknęła na kozła. Zwierzę uderzyło kopytem trzy razy i wybiegło w stronę lasu. Prowadzi nas, zawołała Helka i ruszyła za nim. Pod zamkiem znajdowała się sieć tuneli tak starych, że nawet najstarsi przewodnicy o nich nie mówili. Kozioł zaprowadził Helkę do ukrytego wejścia między korzeniami dębów. W środku panowała wilgoć. Powietrze drżało od delikatnych wibracji, jakby ktoś grał na strunach niewidzialnej harfy.
Dalej natrafili na pajęczyny tak gęste, że wyglądały jak mgła, aż w końcu zobaczyli ją. Szaruga była ogromnym pająkiem o ciele z dymu i ośmiu oczach świecących jak iskry. Wokół niej wisiały skarby książa, srebra, monety, kielichy, nawet królewskie pantofle, ale najważniejszy był inny przedmiot – mała kula światła zamknięta w kokonie pajęczyny. To było echo książa, głos ziemi. Szaruga syknęła. Zostawcie mnie, to ja mam prawo do skarbów ciemności. Kozioł stanął między nią a Helką, uniósł się na dwóch nogach i zabeczał tak głośno, że pajęczyny drgnęły. To było wezwanie. To było przypomnienie pradawnego zaklęcia ziemi. Helka wyciągnęła rękę. Szarugo, las, skały i zamek muszą żyć razem. Jeśli zabierzesz im echo, wszystko umrze. Nawet ciemność przestanie mieć sens. Oddaj nam to, co należy do świata. Pająk zawahał się. Po raz pierwszy Szaruga zbliżyła swoje dymne ciało do Helki. Zapach mgły był ciężki. Jeśli oddam wam echo, stracę swoją siłę. Helka pokręciła głową. Nie stracisz, zmienisz. Możesz być strażnikiem cienia, a nie jego władcą. Kozioł zabeczał krótko, jakby potwierdzając jej słowa. I wówczas Szaruga rozdarła kokon i uwolniła kulę światła. Mała kulka uniosła się w powietrze i zaczęła świecić coraz mocniej. Gdy wyszli z tunelu, książ drżał, ale inaczej, jak ktoś, kto budzi się po długim śnie. Kulka światła wleciała w skałę pod zamkiem i rozbłysła wewnątrz niej. Nagle drzewa zaczęły się poruszać. Strumienie znów popłynęły, kamienie przestały pękać, ptaki zaśpiewały, a niebo nad książem wypogodziło się. Zielona skała ukazała się raz jeszcze przed Helką. Zrobiliście to. Dzięki wam książ znów ma serce. Kozioł wspiął się na skałę i stanął dumnie, jak król z kopytami zamiast berła. Od tego czasu co roku, w dzień, w którym Helka uwolniła echo książa, ludzie organizują święto, pieką kozie sery, noszą wieńce z bluszczu, tańczą w maskach koziołków, śpiewają pieśni o strażniku, a dzieci odwiedzają miejsce, gdzie kiedyś stała zagroda, mówiąc: tu spał najmężniejszy kozioł świata. A w nocy, kiedy księżyc stoi nad zamkiem, można czasem zobaczyć białą sylwetkę skaczącą po skałach. To niesforny kozioł z książa, który nadal pilnuje, by harmonia natury nie została złamana.